Wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich serdecznie na live'a i serdecznie Państwa zapraszam jak co wieczór. Pozdrawiam wszystkie panie z całej Polski, z zagranicy, z Ameryki, z New Jersey. To są takie stany w Ameryce, jak również z Brazylii, z Portugalii i wiele, wiele innych miast, państw świata. Dzisiaj powiem, proszę Państwa, bo więcej miałam akurat dzisiaj ludzi, którzy pytali o Helicobacter po prostu pylori, proszę Państwa. Już mówiłam Wam, kochani, że Helicobacter pylori, którą stwierdzi lekarz, no bo tam boli żołądek, jest sucho w ustach, okropny smród, bo inaczej tego nie można nazwać, rano czy później się wydziela, więc po zbadaniu wychodzi, że jest Helicobacter pylori. Nie zawsze wychodzi, jeżeli się tak bada podstawowo, trzeba zrobić troszeczkę rozszerzony, wiem to od pań laborantek, bo jak ludzie mówiły, czy od pań, które przechodziły po prostu tę chorobę. Ona jest taką bakterią gram ujemną, tak jest zapisane, zaopatrzoną w kilka takich niteczek, takich wici i siedzi sobie na błonie śluzowej żołądka, proszę Państwa, bo tam ma warunki dzięki zdolności do wydzielania ureazy enzymu rozkładającego się w mocznik z krwi do jonu amonowego i wody. Więc otoczenie tej bakterii umożliwia jej przetrwanie nawet w kwaśnym środowisku żołądka. I tutaj trzeba uważać, bo nie tak dawno Bary i inni profesorowie, ci co się tym zajmują, zbadali, że zakażenie Helicobacterem pylori jest częste wśród ludzi, ocenia się w Polsce również na około 70-80% ludności bakterią Helicobacter pylori. To jest w opisach po prostu zakażamy się najczęściej w dzieciństwie drogą ustną-pokarmową lub kałowo-pokarmową, na przykład w krajach biednych o niskim poziomie higieny do zakażenia bakterią taką, tą Helicobacter pylori dochodzi, proszę Państwa, poprzez picie wody brudnej, której znajduje się stała taka woda, tak zwana taka stała woda, nie? I oczywiście, że to skutkuje tym wszystkim. Ja muszę Wam tutaj, jest to jedna z najczęściej chorób, choroba wrzodowa. Oni ustalili, że Helicobacter pylori to choroba wrzodowa żołądka i dwunastnicy. Tak jest. Proszę Państwa, z najczęstszych chorób po prostu ocenia się ją właściwie od 5 do 10% populacji kraju. Tak jest. Uważano ją za już od niedawna, że ona się rozwija szybciej po prostu i jest zaburzenie równowagi pomiędzy czynnikami obronnymi błony śluzowej żołądka, a proszę Państwa, śluzu wydzielanego, czyli wodorowęglany, drobne ukrwienie błony śluzowej i te wszystkie inne po prostu czynniki agresywne, kwas solny, enzym trawienny, pepsyna, leki, głównie niesteroidowe, przeciwzapalne, palenie papierosów i osłabiają, po prostu jest taki ten kierunek działania. Proszę Państwa, ja jak już Wam mówiłam, że wraz z wiedzą, którą posiadam, którą też ludziom pomogłam, bo podałam, jakie zioła mają Helicobacter pylori, po prostu jaka leczenie, jaka diagnostyka, jak i co się robi, żeby wykryć w organizmie człowieka, ale należy kierować do gastroneurologii na badania lub testowe, lub z krwi czy kału, no to już będziecie wiedzieć, jest to leczenie, które może być leczone antybiotykami, proszę Państwa. Klarytomycyna, to z dawna, z dawien, amoksycylina i metronidazol. To są trzy antybiotyki, których można leczyć. Natomiast jeżeli przeczytasz ulotkę klarytomycyny, to jest dość silny lek, który usypia tą helikobakter, ale jeżeli ktoś nie jest uczulony, bo może wiele wyrządzić różnych szkód, mogą być wysepki, mogą być pokrzywki skórne, wiele, wiele. To są te trzy antybiotyki, jak ja już mówiłam Wam po prostu o tym. Zawsze Wam to przypominam, ale można też zlikwidować najbardziej Helicobacter pylori, to nie lubi mięta, kminek pomieszany, lukrecja, tylko proporcjonalnie, bo nie wolno też mieszać byle jak, żeby żółtaczki nie wywołać, lukrecja lub, proszę Państwa, Po tej klarytromycynie może być żółtaczka wywołana, chociaż jedną czy dwie tabletki, jakby ktoś zjadł, to na 100%, bo tak się dzieje, bo nawet tam jest w ulotce napisane, że tak jest. Więc tutaj nie da się skłamać, że ktoś nie jadł antybiotyku, bo zaraz to pewnie widać i po oczach, i ogólnie, tak? Jakby to powiedzieć, bo muszę tutaj zakończyć to zapalenie tej błony śluzowej żołądka z owrzodzeniem żołądka, także niektórych po prostu osób może sprzyjać rozwojowi nawet raka żołądka, dlatego też leczymy, tak jak powiedziałam, jakimi ziołami. Jeszcze raz, mięta pieprzowa, proszę Państwa, kminek, ogórecznik lekarski, ale ten do picia zaznaczyłam, żeby nie był do kąpieli, wszystko czytajcie. Lukrecja. Może być kozłek lekarski domieszany, może być, ale niedużo proporcjonalnie. I centurii, prawdziwa centurii, nie tysięcznik, jak już nie ma wyjścia, nie ma nigdzie, no to tysięcznika trzeba więcej, bo to jest za słabe. I w ten czas taka mieszanka tych ziół musi być ugotowana i ona tworzy na początku taką osłonę, a potem leczy i tą helikobakter nie, że usypia, ale ją tak jakby likwidowało, jakby tą bakterię paraliżowały te zioła i ona wtedy powoli zanika, ale to powoli. Dlatego witamy Danusię ponownie. I dlatego jest tak, a nie inaczej, że dzieją się te różne w żołądku objawy ostrego zapalenia żołądka, które zazwyczaj zakażenie jest to Helicobacter pylori, na przykład z innymi też chorobami układu pokarmowego, które ustępują po pewnym czasie, ale na dalszym etapie trzeba pamiętać, żeby po prostu do ludzi, którzy mają te tak samo nieprzyjemny zapach z ust, żeby nie iść za blisko do tych ludzi, bo można z powrotem ona się zakazić, bo mogą ponownie po prostu z powrotem, może też być chłoniak, wiele innych, więc tutaj musimy uważać, żeby ją wyeliminować. Więc jakby tu powiedzieć, Helicobacter pylori rozwija takie choroby jak chorobę wieńcową serca, zawał serca, proszę Państwa, ja Wam tam dołączałam do książeczek Wiele innych chorób, trądzik różowaty, przewlekłe idiopatyczne pokrzywka czy plamica, proszę Państwa, czy to może być u dziecka, bo wiadomo, że też u 8-letniego, 7-letniego dziecka takie coś pokazuje, taka plamica, tu plama, tam plama i nawet nie wiedzą, jak to zdiagnozować, a to jest właściwie przez tą Helicobacter pylori, więc dlatego też trzeba po prostu tą Helicobacter pylori zlikwidować. Do tych ziół, które takie wymieszacie razem, na przykład coś tam 3 łyżki, coś 4, w zależności od ciśnienia, to trzeba wiedzieć, trzeba sobie zapisać tak, żeby nie szukać, że nie wiem, co zapisałam, tylko powolutku zapisać całym zdaniem wyraźnie. To proszę Państwa, bo ludzie się robią wyręczać. Chcą mieć na telefonie zapisane albo coś takiego, no kto by miał tyle czasu, żeby rozmawiał w ciągu dnia z 15, 20 ludźmi, po prostu coś doradzał i później siedział i pisał, tak? To nie jest realne. W moim przypadku nie nauczona jestem pisać. Jak ktoś chce się wyleczyć i zwraca uwagę, to pisze powoli, prosi, nikt nikogo nie spieszy, żeby dobrze zapisać. Zawsze mówię, żeby zapisać sobie, wziąć długopis, jak ja nagrywam, kartki, kawałek i pisać bardzo, bardzo powoli. Czyli nie musimy się bać, ale jak Wam już mówiłam, że klarytromycyna i amoksycylina, metronidazol to są te leki, które usypiają tą helikobakter, ale żeby całkowicie to się już nie powtarzało, nie robiły się wrzody jakieś, czy boleści przy wypróżnianiu, czy inaczej, czy może być raz, proszę Państwa, nie można się wypróżnić, drugi raz są rozwolnione, więc ta helikobakter już jest, czyli próbuje się rozwijać, więc musimy zadbać o to. No cóż to wypić takie zioło? Bierzemy wymieszane te zioła, płaską łyżeczkę, jak zawsze mówię, płaska łyżeczka ziół. Szklanką wody zalewamy, czy to wrzątkiem, czy to zimną i gotujemy. Jeżeli wrzątkiem, to szybciej ci się zagotuje te 3 minuty czy 4. Jeżeli zimną, to czekasz, aż się musi zagotować i wtedy schodzi dłużej, więc tutaj gotujesz. Potem bierzesz szklankę wody, bądź to mineralnej wody, półmineralizowanej, żeby nie była zimna, lub wody z czajnika, którego gotujesz na kawę, ostudzonej i dajesz 12 kropli, w zależności od wagi. Jak się więcej waży, to można 12 i 15 kropli i po prostu imbiru, takiego zrobiono wyciągu, czyli musi być 25 deko imbiru, wyciągnięty sok z tego. Ja już mówiłam kiedyś i to w takich kartkach macie tam zapisane, gdzieś tam na filmiku jest, jak się robi. Jeżeli nie możesz zrobić wyciągu z anyżem, z goździkiem, z imbirem i z wodą, No nie wolno tego trzymać, jak się otwiera całe czasy, jest w lodówce, no to do 3 miesięcy. Jeżeli nie otwierasz, tylko zrobiłeś, zrobiłaś i to trzymy, to do pół roku może tylko stać, nie dłużej. Takie po prostu coś, które jest zrobione. Ale po co robisz? Po to, żeby pić. Nawet jak nie masz tego, to taki imbir zrobiony z anyżem, z tym wszystkim, dla zdrowia, dla odporności, dla wszystkiego. Można wypić i można, wiadomo, że jak masz zrobione na spirytusie i alkoholu, bo to musi być proporcjonalnie, to nie możesz jechać samochodem. Tak samo jak orzecha wypijesz, który jest zrobiony na spirytusie i alkoholu, to musisz wcześniej zaparzyć te krople, no nalać w wrzątku to jak na kawę, jak się ostudzi, wtedy pić, to wtedy już wyparuje, co by tam miało być. Teraz mamy takie te komputery, że wystarczy, jak się dotkniesz palcem i przejdziesz bliżej, to już ci ściągnie, chociaż nie masz we krwi nic, ale to, no wiadomo, to jest komputer i to jest ikonka. To tak jak Wam mówiłam, że jeżeli ktoś nie był się badać, to na przykład objawy to ostre zapalenie żołądka, który zazwyczaj nie kojarzy się z możliwością zakażenia bakterią, tylko innymi chorobami przewodu pokarmowego i ustępują po pewnym czasie, ale na dalszym etapie 80-90% ludzi jest zakażonych tą bakterią Helicobacter pylori i ona się przewlekle rozwija, te zapalenie błony śluzowej żołądka, często bezobjawowo, a około 10% osób zakażonych występuje choroba wrzodowa, owrzodzenie tak zwane. I proszę Państwa, dlatego zapobiegamy. Tutaj ja osobom, które mają przepisaną to klarotremycynę, nie wiem, czy to się da podzielić na połowę, bo nie widziałam tych leków jeszcze, ale przez pierwsze 3 dni, jak ktoś ma, tam lekarz pisze dawkowanie, to można zażywać po 500, potem można sobie zmniejszyć, jak pijesz jakieś zioła, albo w tym czasie, jak nie bierzesz tego antybiotyku, bo to jest antybiotyk, to pijesz zioła i tutaj trzeba się pogodzić po prostu z tym, albo trzeba wybrać i dłużej pijesz zioła, że się czujesz fajnie, i ta mięta, i ta centuria, która naprawdę leczy i to wszystko, no to proszę Państwa, jeżeli ktoś ma obiekcje co do leków, to tak jak powiedziałam, usypiają, ale znowu upłynie parę lat, jeżeli to jest u młodej osoby czy u najmłodszej, i ona się uaktywni, bo teraz są takie te jedzenia zmanipulowane tymi chemiami różnymi, że jak weźmiesz aplikację, proszę Państwa, nawet na czekoladę czy czekoladkę, to wykazuje na czerwono. Jest takie tak zwane jabłuszko. Ja tutaj Wam pokażę, jak mi się uda.
Na moim telefonie, proszę Państwa, na moim telefonie już jest takie jabłuszko z takim czymś i jak klikam na przykład na, wzięłam tutaj, bo to miałam z choinki do wglądu taką Danusię, miałam Danusię na drzewie, bo lubiłam zawsze te jeść, ale sprawdzając ten kod z tyłu, proszę Państwa, to klikam w to zielone, o, i później nadstawiam na ten kod, proszę, o, i wychodzi mi po prostu jeszcze raz, bo coś mi nie wyszło. Zeskanuj kod kreskowy. No ale zeskanuj, jak z Danusi się nie chce zeskanować. No zeskanowało. I proszę Państwa, proszę zauważyć, ile tu jest substancji. Zaraz Wam pokażę na czerwono. O, nie chcę pokazać. O, na czerwono. To, co się wyświetliło na czerwono, ja Wam za chwilę przeczytam. To, co się wyświetliło na czerwono, ja muszę tutaj coś zrobić, żeby to pokazało. W każdym razie wyświetliło się na czerwono, ale czemu tu nie chcę pokazywać? O, nie chcę pokazywać, ale może już net. To są kropki zielone i czerwone. W każdym bądź razie to są alkohol, w tym cukry proste, pomarańczowe, olej palmowy i te wszystkie inne, ale jak rozwiniesz dalej, no to każdy może ma, to dowiesz się, jakie składniki zostały z dietetykiem klinicznym ustanowione, czy też czasem można sprawdzić, bo piszę tak: czekolada 55%, cukier, miazga kakaowa, tłuszcz kakaowy, tłuszcz roślinny, emulgator lecytyny, cukier, czekolada 8%, cukier, miazga kakaowa, syrop glukozowy, po prostu tłuszcz roślinny, palmowy to na żółto, no spirytus to wiadomo, że na czerwono, oprócz tłuszczu kakaowego czekolada zawiera tłuszcze roślinne. Dobrze, ale gdyby na przykład pisało coś po łacinie lub gdyby w tej czekoladzie, wiadomo, że to jest niedużo, Pani Danusiu, pozdrawiam Panią, tutaj Danusie zrobili na tej czekoladzie, ona w sumie, to nie, że ja Panią pojadam, bo tu Pani jest, tylko chciałam pokazać, niby wydaje się, że ta czekolada jest, proszę Państwa, bo z tą miazgą kakaową, że ona jest dobra, ale nie za bardzo, bo ma bardzo dużo tych związków chemicznych, więc proszę Państwa, nie da się zjeść. Człowiek jadł, bo nie wiedział co. Ojej, jaka smaczna Danusia, a to smaczne było nie wiadomo co. Jednym słowem. A teraz trzeba uważać, bo tak jak podają wszyscy, ktoś mi pisze na Facebooku, że mogłabyś miło powiedzieć coś na temat robali. No jak mogę miło powiedzieć, jak mi w żołądku kręci normalnie? Jeżeli oni mają dodawać, już dodają i to przeszło, tu się kłócą o prokuraturę, tamto, a tutaj przechodzi wszystko przez tą Unię po prostu do ciasta, do mąk, do makaronów, do wszystkiego. Dodawać tę mąkę, przepraszam, robali, to ja wolę jeść ciągle zupę jarzynową, wam powiem, jaka jest najlepsza. Taka zupa z gwoździa, nawet już nie chcę żadnego tłuszczu. Ale nie, że się zasuszę albo coś takiego, no to jest wspaniałe. Ja wam powiem, jak się je taką zupę i chleb, jak sama sobie upieczesz, czy bułeczki, bo można to zrobić, tylko ludzie się z lechu nie, są leniami, idą do sklepu, bo se kupi, od razu 5 ma, a potem albo się utrąci proteza, albo wyrwie z tym, bo ciągnie taką gumę arabską w tych bułkach, czy tam nie wiadomo, co oni dodają, czy te robale, po prostu tę mąkę z tych robali, białko, z których ludzie czy dzieci wymiotują, mają częste biegunki, bo jak dzwonią, nie wolno jeść takich ani cukierków, ani takich słodyczy kolorowych, bo to jest wszystko z tego, czy sprawdzajcie po prostu tym. Ktoś będzie się w sklepie ściekał, że ja mówię tak, to jest święta prawda. Święta prawda, proszę Państwa, i to są truciciele, nie, że produkują za granicę, co z zagranicy, to z zagranicy, ale produkują nasi producenci, wiedzą, co dają, no to wiecie, co to znaczy. To jest bardzo niedobre. Więc to niszczy żołądek, robi się ta helikobakter pylori z takiego, robią się wrzody, proszę Państwa, tu się sposiłkowałam, robią się hemoroidy, jest uczucie pieczenia w żołądku, robią się przepukliny i robią się również nadżerki. Niestety to jest cała prawda. Robią się także grzyby, to jest święta prawda. No z czego to się robi? No z tego. To ja o tej zupie tu powiem. 4 ziemniaki, jedno jabłko w kosteczkę, jedną marchewkę w kosteczkę, jedną pietruszkę oprócz tej naciowej. Proszę Państwa, jarzynową robimy, tak? I to gotujemy sobie elegancko. Później Usmażymy cebulki i na tą cebulkę usmażymy albo wcześniej mąki, takiej lekko przysmażanej, wymieszamy z tą cebulką w wodzie, dodajemy jeszcze pół łyżeczki mąki, jak to jest 2-litrowy garnek, to będzie taka zupa, że szok, z tą cebulką, z tym wszystkim, kromeczkę chleba i zjadasz i jest bardzo dobra. Można też do takiej zupy sypnąć zrobiony makaron lub makaron tarty lub lane ciasto. I to będzie najbardziej normalne, jeżeli kupujesz mąkę z młyna, którego znasz. No dzisiaj długo gadałam przez telefony, więc teraz też jak rozmawiam, już prawie 22 minuty, więc muszę łyknąć, proszę Państwa. Nie te lata, nie ten czas, więc trzeba też odświeżyć. Ale o czym tu jeszcze chciałam powiedzieć, że lekarz ten, który przepisał tą dawniejszą klarytromycynę i to wszystko inne, to nie jest lekarz zły, ponieważ wie, co niszczy taką Helicobacter pylori, więc ja tutaj bym zastosowała na początku lub na końcu leczenia ziołami, żeby to się już nigdy nie przywróciło, ale tak trzeba. I trzeba w tym czasie uważać, żeby drugiej osoby nie zakazić po prostu tą Helicobacter pylori. Po tym czasie trzeba mieć skądś zdobyć, bo można też w aptekach to sadło z tego borsuka i proszę Państwa, łyżeczkę rano i wieczorem pić, żeby wszystko, żeby jakby były jakieś ropnie, jakieś nadżerki, żeby wymusiło organizm do wyzdrowienia od wewnątrz, więc tu nie ma nic do ukrycia. Ja wiem, że to jest pod ochroną, ale są też w aptekach i od 200 lat w medycynie stosowane, proszę Państwa, na oskrzela płuca, gruźlicę, odporność organizmu. Od 200 lat ten tłuszcz jest stosowany jako naturalny środek wspomagający leczenie po prostu w dolegliwościach, który wykazuje się właściwościami bakteriobójczymi, przeciwzapalnymi, stymulującymi układ odpornościowy. Proszę Państwa, wzmacniający siły witalne i badania tego tłuszczu, że z tego tłuszczu borsuka wykazuje wyjątkowo bogaty zestaw kwasów tłuszczowych niezbędnych dla ludzkiego po prostu organizmu, czyli omega-3, omega-5, a także zawiera witaminy A z grupy B2, B5, B6, PP. Niezbędne mikroelementy dla organizmu. Dlatego to dzieciaki, niemowlaki, jak są chore, to się smaruje pod nogami. W każdym czasie, jak masz antybiotyk, tego nie jedz, bo to jest silniejszy jak antybiotyk, antybiotyk nie będzie działał. To by była taka interakcja Ta, proszę Państwa. I co jeszcze ten tłuszcz po prostu robi? Choroby jak są nieżytu, choroby górnych i oddechowych dróg, zapalenie tchawicy, zapalenie gardła, zapalenie krtani, proszę Państwa, inne choroby płuc, zapalenie płuc, gruźlica, astma, zapalenie opłucne i inne. I początkowy na przykład etap krzemicy, choroba zawodowa tak zwana pracowników, czy pylica w przemyśle ciężkim, jak się dostanie, tak jak azoty przydatne do ogólnego wyczerpania lub redukcji sił ochrony odporności. I właściwie tak to działa na przenoszenie innych chorób na przykład, czyli ta odporność, obniżenie stężenia hemoglobiny, niedokrwistość różnego stopnia, proszę Państwa, choroby żołądka, przewodu pokarmowego, zwłaszcza w leczeniu wrzodów nadżerek, miażdżyca tętnic złożonej terapii pomaga obniżyć ciśnienie krwi i normalizuje tło hormonalne. Jest stosowany również w leczeniu układu hormonalnego u mężczyzn. Proszę Państwa, poleca się kuracje wzmacniające przez okres co najmniej 2 tygodni codziennie rano. Potem robimy przerwę i możemy powtórzyć. Ci, co mają niskie ciśnienie, muszą ograniczyć nie łyżeczka, ale na czubek łyżeczki i 2 razy dnia, więc żeby to ciśnienie nie spadło, bo też tak może być, moi kochani, że może spać do minimum, spadnąć, nie podwyższać się. Więc o tym Wam całe czasy mówię, a to w tej sprawie nie dzwoni tylko jedna osoba, 2, 3, 5, ale musi być to i to. Jeżeli ktoś się nie oczyszczał z pasożytów, gronkowców, paciorkowców, ma orzecha, czy ma jakąś grzybicę, to musi pić jaskółcze ziele. Oczywiście, że jak się pije jedno zioło, to drugiego się nie pije, chyba że ktoś ustali, czy zielarz, że to możesz pić rano, to po południu, czy w ciągu dnia, więc to już po takiej dłuższej rozmowie. No a inaczej, no pomagam Wam jak mogę, jak każdy nazbierał, ma te zioła własnoręcznie uzbierane. Proszę Państwa, nie wiem, muszę zapytać w aptece, bo jak dzisiaj słyszałam niektórych ludzi, jak do mnie dzwonili i opowiadali, że gdzieś tam do wszystkiego będzie dodawane, nawet i do ziół, to mi się wierzyć już to nie chce. Chodzi mi o te wszystkie chrząszcze jakieś, nie tylko chrząszcze, ale szarańcza i to wszystko, co jest opisane, jakieś te szerszenie, które hodują, nie wiadomo co jeszcze. Nie wiem co jeszcze, bo to wszystko można poczytać, ale to trzeba się zagłębić dalej, żeby to odczytać. Ktokolwiek to pisze, tak.
Myślę, że taki towar powinien być oznakowany i niektóry jest oznakowany, bo myśmy z córką sprawdzały na aplikacji. Zazwyczaj dla dzieci te gumy kolorowe, te czerwone, te orzeszki malowane na kolorowo czerwone, to wszystko po prostu jest nie do jedzenia. Nie do zjedzenia. Moi kochani, pozdrawiam Was, dziękuję za uwagę, że tu przyszliście. Pozdrawiam wszystkie Alicje, Doroty, Angeliki, wiele innych osób z Przemyśla, z Przeworska, pana Grzegorza ze studia Rek na Dasie i wiele innych osób. Serdeczne przesyłam pozdrowienia, buziaczki, pa, dobrej nocy.